Mili Państwo, witamy i pozdrawiamy dziś od rana panie sekretarki i asystentki, które dwudziestego piątego stycznia celebrują swoje święto branżowe. No chociaż to, co powiedziałem o paniach, jest już w dziesięciu procentach nieaktualne, bo akurat tyle procent panów pracuje w charakterze sekretarza, asystenta czy recepcjonisty. No nie jeden z nich jest tak ważny, że mógłby nosić nawet tytuł pierwszego sekretarza, jak nie przymierzając w czasach słusznie minionych. Do zadań sekretarza i sekretarki należy wyręczanie szefa w tych obowiązkach, na które on nie ma czasu albo których zwyczajnie nie potrafi. Nie ma czasu na działania operacyjne w rodzaju robienia ksero i pilnowania własnego kalendarza spotkań, selekcjonowania korespondencji, a i nie potrafi często tłumaczyć na lub z języka obcego. No i sekretarka musi mieć dobry kontakt z ludźmi, umieć negocjować różne terminy, spławiać niechcianych interesantów tak, by się nie obrazili zanadto i wykazywać się elastycznością i dyplomacją, zwłaszcza kiedy szef potrafi jedynie nawymyślać i przerwać połączenie. Kiedy szef jest wyjątkowo nieporadny, sekretarka wchodzi w rolę kogoś w rodzaju biurowej żony. I to z reguły bywa do wytrzymania, ale tylko przez jakiś czas, bo jeżeli dyrektor czuje się wzięty w dwa ognie, przez żonę mianowicie domową i przez żonę biurową, to często prędzej czy później z jednej z nich rezygnuje. Mamy też dziś w kalendarzu święto lokalne, poznańskie, mianowicie Dzień Kryptologii, ustanowiony w dwa tysiące siódmym roku przez Wydział Matematyki i Informatyki Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, co odbyło się w siedemdziesiątą piątą rocznicę złamania szyfru niemieckiej maszyny kodującej Enigma. Nasi kryptolodzy doczekali się obelisku przed poznańskim zamkiem, a nie tylko peryferyjnej uliczki, którą nazwano imieniem jednego czy drugiego kryptologa. No, ta forma upamiętnienia jest jak najbardziej słuszna, zwłaszcza że dzięki poznańskim kryptologom ostatnia wojna trwała, jak szacują historycy, o jakieś dwa lata krócej. Choć to się czasem z trudem mieści w głowie tym, którzy składają kwiaty przed pomnikami, gdzie na cokołach figurują bohaterscy żołnierze z pepeszą w dłoni. Z historii przypomnijmy dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, kiedy to w kinach pojawił się pierwszy polski film barwny. Dziełko agitacyjne pod tytułem Przygoda na Mariensztacie. Dzielną murarkę grała tam Lidia Korsakówna, aktorka, która jakoś szczególnie nie zapisała się w naszej pamięci. Zapisał się za to kto inny, mianowicie anonimowa wówczas solistka zespołu pieśni i tańca Mazowsze, która podkładała głos pani Lidii Ponieważ pani Lidia gubiła linię melodyczną. I to nikomu nieznana panienka śpiewała piosenkę Jak przygoda to tylko w Warszawie, w Warszawie. Dopiero z czasem wyszła ona z cienia jako Irena Santor. Piosenka Jak przygoda to tylko w Warszawie i tak się zresztą przydała, bo dziś reklamuje jedną z sieci handlowych, zachwalając, że sieć posiada również parking, ra pam pam pam. Pędzę więc na zakupy, Wiesław Kot.